Kryminalna historia Kościoła, tom trzeci. No, Andrzej Rodan, autor powieści historyczno-kryminalnej o Kościele, a jakże wyznania rzymskokatolickiego. No ale inne odłamy też są tam wspomniane. Dedykacja dla fanów bestsellerów Rodanowych. Andrzej Rodan jeszcze się ładnie podpisał. Każdy egzemplarz autor podpisuje. Parę tysięcy podpisów musi machnąć z serii wydawniczej. To jest trzeci tom, to znaczy mamy już całą trylogię. No dobrze, zobaczmy, co tam jakiś zwiastunowy kawałek opisuje. Kościół pełnymi garściami sięgał do tradycji świata pogańskiego, przetwarzał je i uważał za swoje. Po prostu był zwyczajnym złodziejem i fałszerzem. Niekiedy ludzie Kościoła wręcz przyznają się do tego, jak między innymi kardynał Newman, który w polemice z Milmanem, autorem podręcznika historii religii, przyznaje: nikt nie podaje w wątpliwość faktu, że w filozofiach i religiach pogańskich możemy znaleźć niemałą część tego, co powszechnie, powszechnie uważane jest za prawdę chrześcijańską. Zresztą i inne religie również wchłaniały elementy innych kultów, żeby na przykład wspomnieć islam, który nie tylko przyswajał sobie mistykę neoplatońską, indyjską, filozofię Arystotelesa, żydowski rytualizm, a także czerpał pełnymi garściami z teologii katolickiej. O, mamy w tomie trzecim trylogii całe mnóstwo ciekawych informacji historycznych o kryminalnym charakterze. Wszystkie dotyczą Kościoła rzymskokatolickiego. Bardzo mile się czyta. Jak kryminał. Lekko napisany, poprawny od strony faktograficznej. Co?
Jedno, dwa albo trzy popołudnia i przyswajamy prawdziwą historię instytucji, która okrada naród polski.